Trenerze, jak to można nazwać pana talizmanem Wisłoki Dębica? Przyjeżdża Wieczysta, wygrywacie. Przyjeżdża naszpikowana gwiazdami Avia Świdnik, wygrywacie. Choć do bramki na 1-1 to tak kolorowo nie wyglądało. Jaka jest recepta pana na pokonywanie tuzów trzeciej ligi?
Nie wiem, czy tuzów. To jest taka liga, że uważam, że przy dobrym przygotowaniu, przy dobrym podejściu do meczu, bez bojaźni, no każdy z każdym jest tu w stanie rywalizować, wygrywać. Te wyniki to pokazują do tej pory, bo naprawdę faworyci też gubią punkty. My wiedzieliśmy, że z każdym meczem będzie lepiej. Ja to w poprzednich wywiadach też mówiłem, że no musimy zacząć punktować, bo to jest niezły zespół. Na prędce zebrany, no i ten czas, że tak powiem, działa na naszą korzyść. Wiadomo, no dzisiaj na Awie zmobilizowaliśmy się fajnie, pobiegaliśmy, powalczyliśmy. Uważam wcale, że nie wyglądaliśmy do tej bramki tak źle, bo tak chcieliśmy grać. No wiadomo, że Avia to jest taki faworyt rozgrywek, gdzie nie możemy też tak otworzyć się przed nimi, bo by nas wypunktowali. Zagraliśmy tak, jak żeśmy chcieli, z głową, cierpliwie i to przyniosło efekty.
Z głową to można powiedzieć, że nawet dosłownie, bo pierwsza bramka Krzysztofa Zawiślaka, no wspaniałe wyjście do główki i bramka, która tak naprawdę dała wam remis, a chwilę później ten sam zawodnik wychodzi sam na sam i po faulu, nie wiem czy na nim, ale był tam zamieszany w tą sytuację, tak naprawdę bohater meczu Krzysztof Zawiślak. Czy jakiś specjalny dzisiaj dostanie nagrodę za to?
Nie wiem, czy dostaję nagrodę, może od żony. <laughs> Nie, prawdę mówiąc, no Krzysiek bardzo fajnie popracował, ale cały zespół dobrze pracował. Chłopaki zostawili serducho, nawet ci, którzy weszli z ławki, swoje właśnie Przemek Nalepka był faulowany, więc swoje 3 grosze dołożył po raz kolejny. Ale ogólnie no, trzeba być zadowolony z pracy całego zespołu, bo no, pobiegali. No to jest najważniejsze.
Trenerze, mówi pan, że zespół zebrany na prędce, czy jeszcze możemy się spodziewać jakichś ruchów? Tutaj kiedyś był taki zawodnik czarnoskóry na trybunach. Jak wygląda jego sytuacja i czy jeszcze możemy się kogoś spodziewać, że wzmocni Wisłokę przed końcem okienka transferowego?
No, był tu z nami, trenował rzeczywiście chłopak. No niestety temat zamknięty, nie, że tak powiem, nie sprostaliśmy jego żądaniom finansowym. Powiem tak, no pewno jakbyśmy dwa mecze przegrali jeszcze, to może <laughs> jakieś ruchy kadrowe by były. Teraz sobie utrudniliśmy sytuację, bo raz, że no ten budżet jest już pewno wyczerpany, dwa, no gdzieś tam punktujemy, więc pewno działacze no nie zdecydują się na taki krok. Myślałem o tym rzeczywiście, ale chyba na chwilę obecną no nie stać nas na kolejne wzmocnienie.
Trenerze, dziękuję i powodzenia w kolejnych meczach.